Witam. Dzisiaj bataty z własnej uprawy. Zapraszam do oglądania. Bataty możemy kupić w zwykłym sklepie. Ja kupiłem w Biedronce. Zakupione bataty myjemy i nakłuwamy wykałaczkami, tak aby ziemniak był zanurzony 1-2 cm w wodzie. Woda musi być odstana. Wodę cały czas uzupełniamy, aby ziemniak był stale zanurzony w wodzie. Po około 2 tygodniach powinien wypuścić korzenie, a po 3-4 tygodniach łodygi. Po około 2 miesiącach łodygi są na tyle duże, że możemy je ukorzeniać. Odłamujemy je od bulwy, obrywamy dolne listki od łodygi. Wstawiamy do wody. Gdy łodygi puszczą korzonki, możemy je wsadzić do ziemi. W czerwcu możemy sadzonki sadzić w docelowe miejsce oraz ustawić pod folią. Podlewamy, aby ziemia była stale wilgotna. W listopadzie możemy przystąpić do zbioru.
Jak widać, jest ich całkiem sporo. Pozostało już je tylko umyć, pokroić i upiec. I cieszyć się smakiem frytek z batatów z własnej uprawy. Jeśli filmik się podobał, daj lajka i zasubskrybuj mój kanał. Da to motywację do dalszych działań. Jednocześnie chciałbym podziękować za dotychczasowe łapki i subskrypcje. Jest ich już 194. Dziękuję bardzo. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.